Jak się kurwa tego...
Jakiego kurwa gówna?
Tego kombajnu przyczepy.
A do czego?
Do pszenicy. Pole numer osiemnaście, jestem przy osiem.
No, to rozłóż ten włącz.
Jest włączony.
No to patrz, czekaj. Tu masz taką kosiarkę. Tylko tym nic nie kosisz.
No ale wjeżdżam, to w ogóle to nie kosi.
Pokaż.
Jest, jest włączony, jest opuszczony.
Daj na chwilę, zobaczę. Jacob. Czy to, że się za...
Co?
Maniek?
No.
Przeczytaj Jacobowi, jakie, jakie pole on ma orać.
Zbierz surowe ziemniaki z pola trzydzieści sześć i zawieź nadprodukt na stację pol.
Ja pierdolę!
Ty jesteś kurwa głupi jakiś? Wziął misję za jedenaście koła.